Prawdopodobnie w wyniku wycieku gazu z butli 11-kilogramowej doszło do wybuchu, wskutek którego jedna osoba została poszkodowana. No i został w zasadzie zniszczony budynek jednorodzinny.
Był wyciek butli z gazu, to był czynnik ludzki, instalacja, co to było?
No w tej chwili nie możemy na to odpowiedzieć w sposób pewny. Będziemy ustalać, dlaczego doszło do tego wycieku. Prawdopodobnie policja tutaj też będzie prowadziła swoje dochodzenie.
Dom był ubezpieczony?
Tego też nie umiem powiedzieć.
Był jakiś pożar? Coś musieliście Państwo tutaj robić?
Paliło się jedynie gaz z butli wydobywający się, ale to szybko ugasiliśmy i tutaj nie było zagrożenia pożarem.